Siema, jestem makaronYT, ale liście dają op itemy. Więc musiałem pokonać smoka. Dobra. O kurde. Kurde, nie zauważyłem. Dobra, ale to mogę założyć? Dobra. Dobra, drewno. Niszczymy. To wypadnie. O kurde. Ale zarąbist. Dobra. Nie psuć sobie aż tak rozgrywki. Na razie sobie zrobimy... Na razie sobie będziemy robić coś innego. Dobra. Nie wiem, skąd dostałem butelkę expa, ale wziąłem i ją użyłem. Co to? Skąd mi? Dobra. Mamy butelkę enchantowania. Mm, dobra, kolejny. Co to wypadnie? Dobra, mamy elytrę. Lecę. Mamy jakiś tu statek. Dobra. Mamy statek. Gdzie jest skrzynia? Dobra. Dobra, mamy skrzynkę. Mamy jakąś mapę. Dobra, nie, tu jest. To jest blisko. Dobra, kilofem. Tutaj jest skarb. Jest, tu jest. Chyba. Nie, wyżej trochę. Nie mogłem znaleźć skarbu, więc leciałem dalej. Lecę gdzieś indziej. Ciekawe, co z tych liści wypadnie. Co wypadnie? Kurde. Ale są emeraldy. Dobra. Ja pierdzielę. Ale koksy ten. O kurde, koksy. Koksy. Jest totem. Mamy totem. Dobra, lecimy gdzieś indziej. Dobra, teraz sprawdzimy, co te liście dają. O kurde, kolejny. Dobra. Kolejny totem. O, perły mamy. Mamy wioskę, dobra. Spoko. Weźmiemy sobie koksa, bo mamy tego od cholery. Dobra, lecimy po żelazo. Jest żelazo. Co mi zamykasz drzwi przed nosem? Dobra. O, skrzynia jest. Kurde. Ziemniak. Bierzemy ziemniaka. Dobra. Lecimy.
Dobra, mamy. Mamy. Kurde, żelazo wywaliłem. Kolejne perły. Jest obsydian. Złote jabłka. Jest żelazo. Dobra. Teraz do netheru. Dobra, idziemy. Dobra, co to za miejsce? A ja to gdzieś tam lecę. Ja mam opitemy, ale ciężko znaleźć bastion. O kurde. Co ja robię? Dobra, mamy bastion. Bastion jest. Dobra. Zbagowałem się w bloku. D. O szkur. Nie. Za dużo piglinów. Za dużo. No kurde. Nie mogę, za dużo ich. Za dużo. Za dużo. Kompletnie za dużo. Za dużo ich. Nie dam rady. Dobra. Dobra. Było za trudno, dlatego poszedłem gdzieś indziej. Kurde. Dobra. Elytra nam się nie skończyła. Jest jakiś biom drzewowy, drzewowy chociaż. A to, a to co daje? Endermany. Ja wracam do... Dobra. Dobra. Ile to jest? Minus dwanaście. Kurde. Z osiemdziesiąt trzy jesteśmy na powierzchni, prawie jest, dobra. Jesteśmy. I ja potrzebuję elytry. No jest elytra. Dobra, mamy elytrę zapasową. Ok. Jest! Mamy oko Endera. Kiedy już miałem oko Endera, poszedłem do portalu Endu. Jest, tu jest. Jest, mamy. Dobra, jest, mamy. Mamy wreszcie. I... Dobra, jest, wchodzimy. Dobra. Zmieniamy elytrę. Jest. Dobra, dobra. Nie, kur... Dobra.
Dobra. Jest. Kurde. Co jest? Kurde. Smok był bardzo wkurzający, więc postanowiłem przyciąć film. Jest! Dobra. Pokonany. Dobra. Na expa ile? A biorę exp. Dobra, wchodzę. Jest. Dobra, koniec odcinka. Nara.